Stanisław Michalkiewicz opowiada o programach gospodarczych Prawa i Sprawiedliwości, polskich przepisach skarbowych czy konsekwencjach ustawy cztery cztery siedem.
Ja bez mikrofonu, ja mam głos donośny. Panie Stanisławie, minął rok rządu Prawa i Sprawiedliwości. Jednym, dwoma zdaniami pańska ocena tego okresu.
Rząd realizuje program bardzo konsekwentnie. Pewien ideał, któremu hołduje Jarosław Kaczyński. Mianowicie tym ideałem jest przedwojenna sanacja. Przedwojenna sanacja. Temu służy plan pana ministra Morawieckiego, wicepremiera. To jest nic innego, to on to nazywa repolonizacją gospodarki, ale tak naprawdę to jest renacjonalizacja gospodarki, bo za sanacji głównym organizatorem życia gospodarczego i nie tylko gospodarczego było państwo, czyli biurokracja państwowa. No to nie jest najlepsza, najlepszy pomysł. To, że drugim takim konsekwentnie realizowanym planem rządu to jest program rozdawnictwa. To znaczy przekupywania ludzi ich własnymi pieniędzmi. Dopóki ludzie się dają przekupywać swoimi własnymi pieniędzmi, to dlaczego nie wykorzystać takiej skłonności, takiej lekkomyślności obywateli, prawda? Program rozdawnictwa, zwłaszcza że nie udało się rządowi, nawet nie zrobił żadnego ruchu w tym kierunku, nie udało się rządowi odblokować narodowego potencjału gospodarczego. I nawet nie zrobił żadnego ruchu w tym kierunku. Pan premier Morawiecki dopiero wczoraj w Rzeszowie się zająknął na ten temat. Ale tylko się zająknął. Więc żadnego ruchu nie zrobił. O czym za chwilę, na czym to powinno polegać, za chwilę powiem. No to ten program rozdawnictwa musi być realizowany za pożyczone pieniądze. Bo nie ma, bo żadnego gwałtownego przyrostu bogactwa nie ma. To kosztuje. No i oczywiście mamy deficyt budżetowy, już jest w, w projekcie ustawy budżetowej na przyszły rok, był zaplanowany na poziomie sześćdziesięciu miliardów złotych przy założeniu, że wzrost gospodarczy przekroczy trzy i sześć dziesiątych procent, a w tym roku był dwa i siedem dziesiątych.
Dlaczego ma wzrosnąć o cały procent? Nikt tego nie wie. Więc jeżeli nie wzrośnie, to oczywiście ten deficyt będzie znacznie większy i to będzie skutkowało powiększaniem długu publicznego i rosnącymi kosztami obsługi długu publicznego. Dług publiczny w tej chwili po, powiększa się z szybkością, to zależy od sezonu, od pięciu do, do siedmiu tysięcy złotych na sekundę. Godzina ma trzy tysiące sześćset sekund, więc łatwo policzyć, ile przyrasta długu przez godzinę, przez dobę, przez tydzień, miesiąc i tak dalej. I rosną koszty obsługi długu publicznego, co oznacza, jakie one są, jaka to jest skala, żebyście Państwo mieli orientację. Otóż w roku dwa tysiące dwunastym koszty obsługi długu publicznego przekroczyły czterdzieści trzy miliardy złotych. W roku dwa tysiące trzynastym przekroczyły pięćdziesiąt miliardów złotych, więc nastąp dynamika jest wysoka dosyć, siedem miliardów rocznie. W roku dwa tysiące czternastym rząd przejął sto trzydzieści miliardów złotych z otwartych funduszy emerytalnych, więc ta dynamika została przyhamowana, ale tych pieniędzy już nie ma. W związku z tym dynamika przyrostu długu publicznego wraca do poprzedniego, poprzedniego poziomu. No i czy to pięćdziesiąt miliardów złotych to jest dużo czy mało? Dla porównania, Polska od dwa tysiące czternastego roku realizuje dziesięcioletni program modernizacji sił zbrojnych. Państwo ma wydać w ciągu dziesięciu lat sto czterdzieści miliardów złotych, czyli średnio rocznie czternaście miliardów złotych. Tymczasem koszty obsługi, roczne koszty obsługi długu publicznego to jest pięć, procenty, to jest pięćdziesiąt miliardów złotych. To są takie proporcje. Takie proporcje. To oznacza, że ten program rozdawnictwa jest realizowany za cenę wpychania obywateli polskich w coraz głębszą niewolniczą zależność od lichwiarskiej międzynarodówki. Dlaczego niewolniczą? Dlatego, że istota niewolnictwa nie polega na tym, że właściciel swojego niewolnika bije, czy tam przezywa go, krzyczy na niego. Nie. Istota niewolnictwa polega na tym, że niewolnik musi na swojego pana pracować. To znaczy co? Ano musi mu oddawać bogactwo, które swoją pracą wytwarza. Więc my coraz więcej bogactwa, które swoją pracą wytwarzamy, musimy oddawać lichwiarskiej międzynarodówce. To jest niewolnicza zależność. Więc tak to się kończy. Taka jest odwrotna strona medalu. Ale oczywiście, ponieważ większość ludzi y, Zdaje się, że nie widzi związku przyczynowego między jednym a drugim. To jest, wiecie Państwo, tak. Gdyby ból po uderzeniu młotkiem w palec odzywał się dopiero po roku od uderzenia, no to ludzie by sobie poobtłukiwali palce, bo nikt by nie uważał. Ponieważ się natychmiast odzywa, no to uważają i dzięki temu tylu inwalidów nie ma. No ale to ból to od razu, to tak Pan Bóg stworzył, prawda? A tutaj skutki nie są od razu odczuwalne, ba, nawet nie są widoczne. Od razu to jest widoczne pięć złotych, które dostałem, <laughs> prawda? A co, skąd one się wzięły? Skąd, jak to jest z tym deficytem? O deficyt budżetowy, co to znaczy? Że budżet to jest zestawienie dochodów państwa i wydatków państwa. I wydatki są większe o sześćdziesiąt miliardów złotych od dochodów. No to rząd musi tę różnicę pokryć jakoś, bo nie może jej nie pokryć. Jakby nic nie zrobił, no to nie miałby na przykład na zapłacenie policji pensji. Już raz, raz widziałem taką demonstrację policjantów przed kancelarią premiera w Warszawie. Przyjechali z całej Polski policjanci umundurowani i po cywilnemu, no i stali przed kancelarią premiera tam na Alejach Ujazdowskich i skandowali: złodzieje, złodzieje. Patrzyłem na to ze zdumieniem, dlatego że na całym świecie jak policjant widzi złodzieja, to go łapie. A tutaj żaden nawet nie drgnął. Więc widocznie skądś wiedzieli, że tych złodziei nie wolno im ruszać. Więc tylko stali i sygnalizowali głosem, że tu uwaga, złodzieje są. <laughs> Więc to rząd nie może sobie na to pozwolić, więc musi znaleźć te sześćdziesiąt miliardów. Gdzie? O, podatki podnieść, najprostszy problem, ale tu litościwa natura postawiła barierę. Nie można podatków w nieskończoność. Ta bariera się nazywa efektem Laffera. Ta bariera się nazywa efektem Laffera. To i rząd wie, że nie może w nieskończoność podnosić podatków. No to już podatki są wysokie, nie może ich podnieść. No to co zrobić? No sprzedać coś tam. No już nie bardzo jest co sprzedać. No i trzecia, trzecie rozwiązanie, pożyczyć. To łatwo, bo to pożycza się cudze. Oddać trzeba własne, to już gorzej, prawda? To już gorzej. No i pożycza się. Więc po, rząd to robi, co może. Więc pan wicepremier Morawiecki powiedział na spotkaniu z przedsiębiorcami w Gorzowie Wielkopolskim kilka miesięcy temu, że no właśnie ten program jest realizowany za pożyczane pieniądze. Gdzie pieniądze są, powiada wicepremier Morawiecki? W bankach. No to jazda, na co jeszcze czekamy, prawda? Tak samo robił Edward Gierek i tak, ale skończyła, czar prysnął, jak trzeba było zacząć spłacać długi. Ale ponieważ To musi upłynąć kilka lat, to Prawo i Sprawiedliwość dzięki temu może wygrać następne wybory. Może wygrać następne wybory. I przetrzymać na bezdechu tą samą pozycję łajdacką przez następne jeszcze cztery lata, o czym oni myślą ze zgrozą. No bo tu kredyty pozaciągane tutaj, no to, to też takie prywatne już zupełnie tam dramaty są, prawda? Tyle tylko, że to się właśnie, to, to rządowi, to rząd te dwa projekty realizuje. No i trzecia rzecz, którą rzeczywiście pozytywnie trzeba zapisać, tu bez ironii mówię, mianowicie to, że rząd się nie zgodził na przyjęcie tych uchodźców. Bo ci uchodźcy wcale nie chcą w Polsce być. I trzeba było, jakby zostali przyjęci do nas, to trzeba było ich pilnować. No gdzieś wsadzić ich za druty, ktoś musiałby ich pilnować, oni by próbowali ucieczek, więc trzeba byłoby ich karać. No krótko mówiąc, obozy koncentracyjne zakładać. No po co nam to potrzebne? Więc tutaj rzeczywiście rząd jakoś wykazał się dobrą intuicją i to trzeba mu zapisać na plus. Ale to tylko tyle. A, miałem powiedzieć jeszcze o tym, że na, na odblokowaniu narodowego potencjału gospodarczego. Otóż on jest zablokowany przez trzy czynniki. Przez wadliwy model ekonomiczny państwa, który jeszcze ustanowił w osiemdziesiątym dziewiątym roku generał Kiszczak z, ze swoimi zaufanymi ludźmi, który ja nazywam kapitalizmem kompradorskim. Czym się różni kapitalizm kompradorski od zwyczajnego kapitalizmu? W zwyczajnym kapitalizmie o dostępie do rynku i możliwości działania na rynku w zasadzie decydują zalety człowieka działającego. Czy jest pracowity, czy jest pomysłowy, czy jest przedsiębiorczy, czy nie boi się ryzyka, czy ma szczęście. Jak ma te zalety, to przeboruje sobie dostęp do rynku i na rynku odniesie sukces na miarę swoich zalet i szczęścia. W kapitalizmie kompradorskim jest inaczej. O dostępie do rynku i możliwości działania na rynku decyduje przynależność do sitwy, której najtwardszym jądrem są tajne służby z, jeszcze z peerelowskim rodowodem. Ponieważ większość społeczeństwa do sitwy nie należy, to musi być wyrzucona poza główny nurt życia gospodarczego z sektorem finansowym, paliwowym, tymi strategicznymi sektorami.
Gdzieś na obrzeża i tam może sobie kit z okien wydłubywać, bo każdy z czegoś musi żyć. Ale w rezultacie narodowy potencjał gospodarczy jest wykorzystany w niewielkim stopniu, ze wszystkimi tego skutkami, przynajmniej dwoma. Trzymilionową prawie emigracją młodych ludzi, którzy budują dobrobyt gdzie indziej, a nie tu. I drugi skutek, że państwo nasze nie może stworzyć żadnej siły, militarnej również. Nie może stworzyć żadnej siły. To się zawsze musi skończyć jakimś dramatem, prędzej czy później. Drugim czynnikiem blokującym narodowy potencjał ekonomiczny jest biurokratyzacja państwa. Parę takich liczb. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym roku w administracji centralnej pracowało czterdzieści pięć tysięcy urzędników. W roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym już sto dwanaście tysięcy, więc nastąpił wzrost powyżej stuprocentowy. Ale to nie było ostatnie słowo, bo prawdziwa eksplozja nastąpiła po roku dziewięćdziesiątym siódmym na skutek czterech wiekopomnych reform charyzmatycznego premiera Buzka. Nastąpił skokowy wzrost synekur w sektorze publicznym i skokowy wzrost kosztów funkcjonowania państwa mniej więcej o sto miliardów złotych rocznie. Jak tylu ludzi wzięła Rzeczpospolita na utrzymanie, to to musiało kosztować. Poza tym oni byle czego nie zjedzą, jak w tej podsłuchanej rozmowie z panem Wojtunikiem pani Elżbieta Bieńkowska powiedziała, że tylko idiota pracuje za sześć tysięcy miesięcznie, to widać, że byle czego nie zjedzą, prawda? To kosztuje. No i wreszcie trzecim czynnikiem blokującym narodowy potencjał gospodarczy jest niemiecki projekt Mitteleuropa z tysiąc dziewięćset piętnastego roku. pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku, kiedy osiem państw środkowej Europy zostało przyłączonych do Unii Europejskiej, a więc do przedsięwzięcia, którego Niemcy są politycznym kierownikiem, Niemcy stworzyły warunki polityczne dla realizowa-, realizacji projektu Mitteleuropa, który przewidywał o, poli-, taką organizację Europy Środkowo-Wschodniej po ostatecznym zwycięstwie niemieckim. I zakładał, że na tym obszarze będą ustanowione takie państwa pozornie niepodległe, de facto niemieckie protektoraty pod takim nadzorem niemieckim, o gospodarkach niekonkurencyjnych, tylko peryferyjnych i uzupełniających gospodarkę niemiecką. No i tak się dzieje, i tak jest, i tak się dzieje. To są trzy czynniki blokujące narodowy potencjał gospodarczy. I nie ma żadnych prób odblokowania tego narodowego potencjału ze strony rządu. Mówię, pan Morawiecki wspomniał o tym w Rzeszowie, ale tylko się tak zająknął, że no dobrze by było, gdyby i tak dalej. To pewnie, żeby było dobrze, tyle tylko, że no na razie nic z tych. Proszę bardzo, tam panowie z tyłu.
Nazwisko Miśkiewicz. Ja chciałem przypomnieć panu o jednej ustawie amerykańskiej, którą pan nie wymienił. Jest to ustawa tak zwana FATCA, Foreigner Account Tax Compliance Act. I ona nakłada obowiązek ujawniania danych o rachunkach obywateli polskich przed amerykańską skarbówką. Więc na czym to polega? Ta ustawa była przygotowana przez rząd pani Kopacz i Szczurka, następnie przegłosowana i za tą ustawą tutaj jest, to jest wstrząsające, bo na czterysta dwadzieścia siedem posłów za ustawą na korzyść Ameryk- tego skarbówki amerykańskiej głosowało trzysta sześćdziesiąt, przeciw czterdzieści cztery. Oczywiście Platforma, PiS, z PiSu była podzielona pół na pół, prawda? I P S L, bo to był poprzedni Sejm. Potem prezydent Duda został wybrany i podpisał tą ustawę i ona weszła w życie, proszę pana. I teraz, jeżeli pan wejdzie w, w, w Bank Polski P K O B P S A, ten bank jest zarejestrowany pod, pod numerem identyfikacyjnym w Stanach Zjednoczonych. Tu jest numer, czyli zbiera się dane o kontach obywateli polskich i przesyła się do Stan-, bank przesyła do Stanów Zjednoczonych. Wie pan, co to jest instytucja I R S? To jest instytucja, taka skarbówka amerykańska. Ja miałem własne doświadczenie, kiedy poszedłem do banku, to było może rok czy, czy, czy tego, i chciałem wziąć pieniądze. Bank powiedział mi, że nie otrzymam tych pieniędzy, jeżeli, jeżeli nie wypełnię ankiety, że nie jestem obywatelem amerykańskim i że płacę podatki w Polsce. I mieli, chciałem się, można by się dowiedzieć, ile bank P K O B P przesłał do Stanów Zjednoczonych wykaz obywateli polskich, którzy mają konto. Czy panu znana jest ta ustawa?
Oczywiście od dwa tysiące drugiego roku, od dwa tysiące drugiego przypadkowo się o tym dowiedziałem. Otóż w dwa tysiące drugim roku po raz pierwszy przyznaliśmy nagrodę literacką imienia Józefa Mackiewicza pani Ewie Siemaszko i jej ojcu. No i to było chyba wtedy siedem tysięcy dolarów. I ponieważ pani Ewa powiedziała, że ma konto dolarowe w banku, no to ja poszedłem właśnie do P K O B P, żeby dokonać przelewu tej kwoty na jej konto bankowe.
Ale mi pani powiedziała, że no dobrze, ona może przyjąć ten przelew, ale on dotrze do y, pani Siemaszko dopiero po dwóch tygodniach. Ja mówię, jak to? Przecież ja to z Warszawy do Warszawy, ja mogę w ciągu godziny tam dotrzeć i wpłacić w jej banku. Ona mówi, tak, ale my musimy to przesyłać przez Stany Zjednoczone. W dwa tysiące drugim roku. Także wiem o tym, no. To tym bardziej Polska jest wrażliwa na takie naciski, bo co na przykład będzie? No na przykład Stany Zjednoczone zrobią to samo, co w przypadku Szwajcarii. Bo rząd szwajcarski był naciskany przez AIPAC i tą organizację Restytucji Mienia Żydowskiego, żeby ujawnił tak zwane martwe konta. Rzeczywiście w bankach szwajcarskich były konta, które zakładali Żydzi z różnych krajów Europy, między innymi z Polski też. No i jak zostali wymordowani, to do tych kont nikt nie zaglądał, tam nikt się o te, o te pieniądze nie upominał. I Organizacja Restytucji Mienia Żydowskiego zwróciła się do rządu szwajcarskiego, żeby wymusił na bankach ujawnienie martwych kont. Rząd szwajcarski się tam zasłaniał tajemnicą bankową i tak dalej. To też są złodzieje nieźli, ale no zasłaniali się. No to Stany Zjednoczone, i, ale w końcu pod naciskiem komisję powołał rząd międzybankową i policzyli, ile to tam jest na tych martwych kontach. Było półtora miliona dolarów. Półtora miliona dolarów. AIPAC zażądał kwoty dziesięciokrotnie wyższej. Rząd szwajcarski nie chciał tego wypłacić. To wtedy Stany Zjednoczone, Departament Stanu powiedział, że jak nie, to zamrozi wszystkie aktywa szwajcarskie na terenie Stanów Zjednoczonych i państw sojuszniczych. No to wtedy Szwajcarzy się ugięli i zapłacili tyle, ile żądali tamci. Tą akcją kierowała taka pani Ania Wierchowskaja, która była dyrektorem wykonawczym zespołu H E R T, powołanego przez rząd izraelski i Agencję Żydowską na początku roku dwa tysiące jedenastego. Celem zespołu H E R T było wyegzekwowanie roszczeń żydowskich na terenie Europy Środkowej. Pani Wierchowska potrafi wycisnąć pieniądze nawet z kamienia. Proszę bardzo.
Panie redaktorze, mam taką rzecz do powiedzenia. Mianowicie, czy pan zwrócił uwagę, bo w tej rozmowie publicznej tego nie ma, że sprawa egzekucji polskiego majątku na podstawie tej ustawy cztery cztery siedem już się dzieje. O czym mówię? O ustawie zmieniającej własność Po, po prostu hipoteczną, którą mamy na podstawie dzierżawy Skarbu Państwa na, na normalną własność hipoteczną. I teraz, bo ja akurat sprawdzałem w Głównym Urzędzie Statystycznym, ile jest nieruchomości, które są własnością osób starszych na emeryturze, na rencie, którzy mają między osiemset a tysiąc dwieście, tysiąc pięćset złotych przychodu, czyli są na granicy egzystencji biologicznej. I oni będą musieli w tych miastach, które nie zastosowały dziewięćdziesiąt dziewięć procent rabatu, a tylko sześćdziesiąt procent, czyli czterdzieści procent mają zapłacić, ponieść te opłaty. A oni pieniędzy nie mają na to. Czyli jeżeli nie mają i przecież do główne, danych Głównego Urzędu Statystycznego każdy ma dostęp, rząd również. Czyli zdaje sobie sprawę, że na masową skalę będą wchodzić na hipoteki i nieruchomości osobom na utrzymaniu państwa, czyli rencistom, emerytom, będą odbierane z mocy prawa, które już w tej chwili jest. Co pan sądzi o tym? Dziękuję.
No, sądzę, że rząd zacznie poszukiwać dochodów, ponieważ mu zaczyna brakować pieniędzy. Tyle uruchomił programów rozdawniczych, że wreszcie zacznie rabować na skalę masową. Ale to obywa- większość obywateli polskich tego właśnie chce. No to volenti non fit iniuria, chcącemu nie dzieje się krzywda. Jak ktoś chce dostawać, być objętym programami rozdawniczymi, to musi być przygotowany na to, że w końcu będzie musiał za to zapłacić. No to właśnie ten moment się zbliża. Ale to no, trudno. No. Jak większość chce w demokracji, jak większość...
To jest oczywiste, bo jest sytuacja prawna ustawa.
No ale, no tak, no i co? No, no nic, no.
Ludzie sobie nie zdają sprawy ze skutków.
No to całe szczęście, bo jakby sobie zdawali, to by byli nieszczęśliwi, a tak to nie wiedzą i są nieszczęśliwi, i są szczęśliwi. Proszę bardzo.
Na początku chciałem serdecznie podziękować panu redaktorowi za tą całą akcję polityczną cztery cztery siedem przeciwko cztery cztery siedem, bo dzięki aktywności pana redaktora rząd ma teraz potężny problem. Dowodem tego problemu obecnego rządu jest fakt napaść Antoniego Macierewicza na pana redaktora i takie inwektywy osobiste, Co oznacza, że rząd nie ma żadnych, i on sam, i cała ta ekipa, ten sztab, nie ma żadnych argumentów merytorycznych przeciwko pana aktywności politycznej cztery cztery siedem, tylko skupił się na pańskich jakichś osobistych takich, no, można powiedzieć, złośliwych przytykach. To znaczy, że, że sztab dowodzenia w Polsce ma problem z tym, co pan zrobił i że chwilowo nie mają pomysłu, jak to zneutralizować, ponieważ już powstał ruch oporu w postaci aktywności Konfederacji Ruchu Narodowego i stało się to, to, co miało być ukryte, stało się już to publiczne. W związku z tym, że jest publiczne, to już, no już, a cała sprawa miała zostać za, za plecami narodu zrobiona. Więc dzięki pana odważnej publicystyce i aktywności politycznej, bo to jedno z drugim się łączy, rząd teraz intensywnie pracuje nad tym, jak to zneutralizować i, że tak powiem, skompromitować pana, jak do tej pory nie ma na to pomysłu. I dlatego dowodem na to jest fakt, że pana obrażają osobiście, ad personam.
Nie no, ma pan, wie pan, ja podsunąłem nawet. A nie, nie, to ja się nie czuję obrażony.
A, a druga sprawa to już jest pytanie,
Tak?
bo ustawa cztery cztery siedem dramatycznie stawia problem polskiej elity. Naród polski sta-, żyje w ryzyku takim, że nie ma elity. Tą elitę rozpędził Stalin po świecie. I teraz pytanie, czy zdaniem pana jest szansa, żeby tę elitę historyczną, która kształtowała się tysiąc lat, w tym momencie przy okazji tej sprawy zrekonstruować? Czy jest to możliwe? Czy też jesteśmy, tak jak to pan użył tego pojęcia, skazani na przejęcie ciągłej kontroli już takiej ostatecznej przez szlachtę jerozolimską? Dziękuję.
Proszę pana, proszę państwa, dopóki mamy państwo, to szansa jest. Czy potrafimy ją wykorzystać, to jest całkiem inna sprawa. Ale dopóki mamy państwo, jakiekolwiek by ono nie było, to szansa jest. Natomiast co do tych wcześniejszych pańskich uwag, bardzo dziękuję za te miłe słowa, ale ja się nie czuję obrażony. Ja się nie czuję obrażony. Mogę tylko powiedzieć tak, że pan redaktor Sakiewicz, bo to on tam mnie demaskuje, pan doktor Targalski, jak wachmistrz Flanderka demaskował dobrego wojaka Szwejka jako ruskiego agenta, to przynajmniej poczęstował go herbatą z rumem. A oni na sucho mnie demaskują. No kto to wiedział takie rzeczy? No. Już naprawdę na psy to wszystko schodzi.